<clears throat> Oło. Dobra. Git. No, Melakę zbanowali, kurde. Ewentualnie mogłabym jakimś takim... Hmm. Nie wiem, kim bym mogła iść w sumie. Nie wiem, <laughs> cokolwiek, Gragasem pójdę. Jestem nienormalna, ja wiem. Eee, nie wiem, kogo wziąć na tego A D carry. Nie A D carry, tylko supporta, sorry, bo ja oczywiście już Lux trzeba zbanować. Co, Serafinkę? Kurde. Żałuję, że idę supporta, bo ja chciałam ten. Chciałam A D carry, ale no... Pójdę Ashką, zobaczymy. Może z tego coś będzie, co? Może Karmą pójdę po prostu. Dobra, pójdę Neeko. Zobaczymy. Jezu, Morgana i Caitlyn. Ja pierniczę. To ciekawie będzie. Może nie będzie tak źle, co? Mamy Dianę. Kto? Co ma czterdziesty szósty? Nieźle. Całkiem nieźle. Dobra. Kuźwa, no.
No ej, ja się tak nie bawię.
Co to ma być? Dobra.
Dobra. Git. <clears throat> Albo nie, ja sobie poczekam na te buty. Już nie będę taka. Poczekam, poczekam. Ajaj, nie wiem, dobra. Nie wiem. Siema, Milcia, jesteś super. Nie ma ludzi na tym streamie, nie wiem, o co tu chodzi. Wcześniej byli ludzie, a teraz widzę, że nie ma. Kurde, żebym coś umiała zrobić. Bo na TikToku to jest tragedia po prostu, nie? Także z TikToka niestety trzeba uciekać. Bo na TikToku nic dobrego nas nie spotka chyba już dzisiaj. Bo jest zero. Okrągłe zero. <laughs> Tylko YouTube. Dajcie znać, czy mnie dobrze słychać na YouTubie, bo jest problem. A ile to ludzi na... A to ile ludzi na TikToku? Wiesz co? Okrągłe zero. Kuźwa. Nie wygramy tego. Teraz może jeszcze ktoś przyjdzie? No, fajnie by było, nie?
Pięknie. Super. Kurde, dobra, moja wina. Ja chyba muszę iść A D carry, a nie supporta, bo ja nie lubię grać supporta i dlatego mi nie wychodzi. Tak coś czuję. Kajsą jakbym pograła, to by było spoko. Zobaczymy. Jak wam dzionek minął? Milcia, dawaj znać. Ja pi- no nie wiem, co ona robi tą M F-ą, naprawdę nie. Już bym trzy razy coś zrobiła. Masakra. Nie ogarniam, o co tu chodzi. Liga to chyba nie mój ten. Nie, nie ta gra. Cześć, chyba serio na tego Valoranta znowu. Nice. Bardzo ładnie. Dobra, poddajcie się, lecimy nexta. Nic i tak nie zrobimy raczej. Tak sądzę. Chociaż może. My ten Vigo to też ani... No też jeden cztery ma. Aha, okej. To G G.